piątego listopada, niedziela, analiza weekendowa spółek z indeksu WIG dwadzieścia. Rozpoczynamy od spółki Allegro, która w tym tygodniu wybiła się z trzy tygo-, trwającej trzy tygodnie konsolidacji. Tutaj na swoich minimach wybiła się białą, wyraźną świecą. Problem może w tym taki, że wybicie nie jest potwierdzone w żaden sposób tutaj obrotem. No ale e, jakby nie było, jesteśmy po tak zwanej trójce spadkowej, więc tutaj jest szansa. Oczywiście w momencie wybicia szczytów sprzed miesiąca, powiedzmy, a więc poziomu trzydzieści trzy dwadzieścia dwa. Patrząc teraz na wykres dzienny Allegro, no musimy sobie zdawać sprawę, że jesteśmy w trendzie spadkowym. Ostatnio mieliśmy tutaj piątkę spadkową z luką e, e, cenową. W tej chwili widzimy wyraźnie tutaj układ, gdzie mamy jakąś, jakiś swing, korektę, impuls pięciofalowy, a więc razem tworzy na razie to nam według mnie trójkę korekcyjną, aby myśleć tutaj o powrocie do wzrostu, czyli o zanegowaniu w tego trendu spadkowego, no to pierwszą sprawą jest wybicie tutaj tego szczytu, chociaż oczywiście można też kierować się z zakresem overbalansu, jednak tu w tym przypadku widzimy wyraźna strefa oporu, która, która ma tutaj właściwie miejsce na poziomie górnego zakresu overbalansu, no pokazuje, że jednak to wybicie musiałoby być raczej powyżej tego szczytu, a musiałoby się to odbyć jeszcze poprzez wykonanie jakiejś po, po zakończeniu tego ewentualnego wzrostu, czyli, czyli mogłaby być tu jeszcze jakaś kontynuacja po piątkowym wzroście, ale powinna nastąpić korekta. Odpowiednik, nazwijmy tutaj tej korekty, czyli jak gdyby fali drugiej w ewentualnym impulsie i potem jeszcze jedno wyjście na szczyt, aby utworzył nam się tutaj impuls, wyraźny impuls wzrostowy, tak jak mówię, no najlepiej wybijający ten szczyt. Na razie mamy domknięcie luki, tak jak powiedziałem, układem korekcyjnym, a więc tutaj nic jeszcze nie jest przesądzone, do tego weźmiemy cały ten wzrost na malejącym obrocie. No, to tak wygląda, no na razie, na razie niestety to jest, wygląda na korektę i, i mówię, jeżeli rynek tutaj gdzieś w tych rejonach zawróci, nie wykona jeszcze jednej korekty, a potem szczytu, tylko zawróci, no to należy się spodziewać, że następny atak będzie nie tylko na ten dołek, ale również na strefę dwudziestu sześciu złotych, co po wybiciu no, już będzie o tyle groźne, że będziemy mieli tutaj układ korekty pędzącej jeden do jeden w takim, powiedziałbym, dość idealnym układzie, czyli e, Rozpoczęcie, przebicie i najście na to rozpoczęcie tej, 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 tej pierwszej tutaj fali, nazwijmy A. Więc bardzo, żeby myśleć o wzrostach, po prostu rynek musi urosnąć piątką, wybić nam ten szczyt i potem po korekcie można szukać według mnie wejścia na, na, na kupno, które mogłoby nas zaprowadzić na poziomy chociażby czterdzieści pięć złotych. Natomiast jeżeli to się nie zadzieje i rynek zawróci, no to tak jak powiedziałem, będziemy mieli tutaj do czynienia z korektą pędzącą jeden do jeden. No i najprawdopodobniej nie tylko, że zaatakujemy te dwadzieścia sześć, ale je wybijemy. Kolejna spółka Dino. Dino ma w tym tygodniu utworzyło świecę z takim dość wyraźnym górnym cieniem, czyli takie markowanie podaży też na większym obrocie. Ale oczywiście jesteśmy tutaj w takiej tendencji wzrostowej. To jest czwarta świeca wzrostowa, tylko pamiętajmy o jednym fakcie, o tym, na który już zwracałem uwagę, że mamy tutaj do czynienia z wyraźnym impulsem spadkowym, który naruszył nam zakres overbalance. I jeszcze na ten moment no, możemy tutaj mówić o czymś, co by było, tworzyło nam tu korektę pędzącą jeden do jeden, więc jak gdyby otwarta przestrzeń jest do tego, aby, aby pójść i wybijać nowe szczyty. Natomiast no, warto mimo wszystko mieć na uwadze scenariusz, w którym tu był pierwszy impuls spadkowy, bo pamiętamy, że ten układ tutaj, no, tego trójkąta rozszerzającego może być układem, że tak powiem, końcowym całego wieloletniego dużego impulsu wzrostowego jako fala piąta. No i teraz patrząc na wykres dzienny Dino, mamy dojście tutaj do naszej strefy, o której mówiliśmy już po, po poprzednich tygodniach. Mamy tutaj dojście do zniesienia sześćdziesiąt jeden przecinek osiem procent do strefy oporu i markowanie takie podaży, popytu tutaj moim zdaniem ma szansę mieć miejsce, to znaczy się widzimy wyraźny wzrost obrotu, pozostawiony duży cień na oporze. No, chcąc myśleć o dalszym wzroście, bo nawet i w ramach korekty moglibyśmy, że tak powiem, podążać ku czterystu sześćdziesięciu złotych, no trzeba by było po prostu kontynuować ten wzrost natychmiast. Natomiast jeżeli dojdzie tutaj do zwrotu, no to mamy piątkę, trójkę do góry i spadamy dalej na dużo, dużo niższe poziomy. Kolejna spółka to K G H M. Na K G H M mamy małą szpulkę wzrostową na wykresie tygodniowym. Jesteśmy cały czas w takiej zawęża-, zawężającej się konsolidacji tutaj, e, w tendencji spadkowej, w trendzie spadkowym. E, no, powiedzmy sobie, no nic tutaj właściwie wielkiego się nie zadziało i nie zmieniło w sytuacji od tej, co ostatnio mówiliśmy. Jedyna różnica jest taka, że rynek zdołał wybić tutaj ten tutaj szczyt, który, który mieliśmy, czyli no ale to jak widzimy dalej od nowego minimum, w tym tutaj, w tej tendencji spadkowej mamy na razie A, B i tu ewentualnie tworzy nam się C. Jak widzimy, zakres overbalansu wypada nam na poziomie około stu siedemnastu, stu osiemnastu złotych. Tu jest też ta silna strefa taka, e, oporu, oporu. E, Bardzo prawdopodobnym jest też to, że tutaj gdzieś jakieś wyczerpanie tego wzrostu w postaci też takiego no, układu, bym powiedział, bardziej korekcyjnego niż impulsu poprzez nachodzące się te dwie świece. No, pff, no na razie, na razie nie ma co tutaj, że tak powiem, powodów do, do, do jakiegoś e, wróżenia wzrostów. Te powody mogą dopiero zaistnieć według mojej oceny po wybiciu tutaj szczytu na poziomie sto osiemnaście osiemdziesiąt i po jakiejś korekcie chociażby drugiej, nie wiem, takiej samej jak ta. No, w, tak, w takim momencie dopiero będzie można myśleć o ewentualnym wejściu w, w jakiś większy ruch wzrostowy. Natomiast na ten moment cały czas jesteśmy w trendzie, w tendencji spadkowej, średnio, długo i krótkoterminowej, także tutaj na razie nic ciekawego nie ma. I teraz bank P K O S A, na co, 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 co wspomniałem delikatnie w, przy omawianiu indeksów, tak jak indeks WIG dwadzieścia pokonał maksimum tego pinbara sprzed dwóch tygodni, tak już jak widzimy bank tego nie dokonał P K O S A. No trzeba sobie zdawać też sprawę z tego, że mamy tutaj wyraźny szczyt z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tutaj te szczyty z dwa tysiące czternastego, dwa tysiące piętnastego to jest bardzo silna strefa oporu i, i nie dziwi się, że tutaj jest jak gdyby no, spory problem z tym, żeby to przebić, bo przebicie tego no, powinno się wiązać z silną kontynuacją wzrostów, a wówczas moglibyśmy tutaj naprawdę myśleć o dużych wzrostach, bo ten układ, który, który tutaj nam się do tej pory utworzył, no pretendowałby to do tego, że mielibyśmy tu chociażby jakąś falę trzecią, tak? No to w tej fali trzeciej powinniśmy jeszcze mocno zawędrować, ale potrzebne tu jest wybicie w cenach zamknięcia tej, tej strefy tutaj około sto trzydzieści dwa, sto trzydzieści trzy złote, a więc tych poziomów, tych szczytów z, no, z prawie ostatnich dziesięciu lat, no dziewięciu. Także na ten moment jeszcze, jeszcze tutaj no nie ma się dla byków jakichś super powodów do radości, tak jak mówię, tym bardziej, że tu to maksimum nie jest wybite. Teraz patrząc na wykres dzienny P K O S A, no to widzimy, że po tym zejściu tutaj do poziomów około stu piętnastu złotych rynek no nie wybił, ale pytanie, bo teraz jeżeli doszłoby tylko do ruchu wzrostowego, no to moglibyśmy tu mówić o jakiejś korekcie pędzącej. Najprawdopodobniej jest wówczas szansa wejścia w no, silniejszy ruch wzrostowy. Natomiast jeżeli rynek, no nie wiem, wyjdzie nawet, ale za chwilę wróci, albo nie wyjdzie na ten szczyt, tylko zawróci, no to wtedy moim zdaniem no raczej, raczej będzie to początek gorszego i to nie krótkiego okresu, bo No raczej spodziewałbym się, że nie będziemy mieli tutaj jak gdyby do czynienia z korektą, większą korektą tego ostatniego swingu wzrostowego, tylko po prostu zakończenie całego ruchu, który, który jakby nie było jest korektą po e, poprzednim spadku. Kolejna spółka P K N Orlen. Tu również kolejny górny duży cień pin bar na wysokości strefy tutaj na koronę. No pytanie, bo tutaj nie wybity dołek, tutaj rynek ma problemy z tym, żeby pójść. Widzimy duży obrót na pierwszym pinbarze, teraz mniejszy na, na kolejnych dwóch świecach. Wszystkie mają te górne cienie, ta ostatnia to jest taki typowy no, pinbar znowu spadkowy, bo tutaj środkowa też szpulka z nieco większym górnym cieniem, ale tutaj to wszystko bardzo, bardzo nieciekawie wygląda. Patrząc teraz na wykres dzienny, no to mamy dojście do strefy na koronę po spadku, który, który no w pewien sposób mógł tutaj mieć do czynienia z układem jakiejś swingu, swingu, który, tak jak mówiłem, no był na ten moment jak gdyby korektą tego całego tu dużego wzrostu, ale wybił ostatni potwierdzony dołek największej korekty, więc to dojście i zahamowanie na strefie na koronę no jest już e, dość niepokojące. Natomiast potem po zejściu mamy podejście pod górę znowu do mniejszej strefy na koronę, tutaj łącznie z tą, z tą świecą i, i do tej dużej strefy również. E, duży cień, no i teraz dwie spadkowe świece. No, po wybiciu tego poziomu no na pewno będziemy zamykali i tą, na pewno, najprawdopodobniej będziemy domykali tą lukę, a z racji tego, że mamy trójkowe dojście do strefy na koronę, no to spodziewałbym się w najmniejszym przypadku zejścia do około pięćdziesięciu ośmiu złotych. To jest, mówię, taki dla mnie wtedy najmniejszy z możliwych spadków, bo cały czas w grze jest mimo wszystko ruch, który będzie wybijał tutaj te poziomy pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt cztery. Kolejna spółka to bank, znowu P K O B P i tu również ten pin bar nie został wybity. Rynek co prawda naruszył tutaj znowu w cenach zamknięcia ten jak gdyby górne ograniczenie kanału. Tutaj można powiedzieć też taką wewnętrzną strefę cenową wybił, ale pamiętajmy, że taka ta strefa na koronę, mamy ją gdzieś no w tym rejonie, bym tak, tak ją określił, czyli w tym postaci tego maksa. No i tu znowu te szczyty z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, które, które no nie, nie zostały jeszcze, że tak powiem, wybite, a więc tutaj nawet naruszenie tego maksimum to jest za mało, ale na ten moment nie mamy. No i patrząc teraz na wykres dzienny P K O B P, no tutaj sytuacja podobna jak na P K O S A. No jesteśmy przygotowani. Tutaj może być jakaś korekta pędząca, a więc wybicie tego szczytu z, z czwartku, właściwie tego maksimum cenowego z czwartku, no powinno dać nam atak na ten szczyt, no i też z dużym prawdopodobieństwem jego wybicie, a co, co przez to idzie, no dalszy ruch wzrostowy i atak tutaj na poziom czterdzieści siedem złotych.
Natomiast jeżeli nastąpi naruszenie i natychmiastowy powrót, bądź nie wybije w ogóle, nie, nie wyjdzie ponad ten maksimum, a nastąpi tutaj mimo wszystko odwrót wybijający w tym momencie poziom e, czterdzieści jeden dziewięćdziesiąt cztery, no to spodziewamy się znowu co najmniej ruchu korekcyjnego do poziomów tutaj trzydziestu sześciu. Natomiast e, no, z tej dłuższej perspektywy czasowej no, mamy tutaj do czynienia z układem korekcyjnym po spadku, więc e, jak spojrzymy na wykres tygodniowy, o, po spadku tutaj jest jak gdyby, no, jest to, co tutaj się odbyło, jest tylko i wyłącznie korektą tego swingu, tutaj dużego swingu spadkowego i bez wybicia tych szczytów, no po prostu będziemy mogli liczyć według mnie w tym najmniejszym wydaniu, tak jak mówiłem, zejścia do około trzydziestu sześciu złotych, natomiast no, będzie mocno zagrożone to, że będziemy tutaj robili coś znacznie, znacznie większego w dół. Także banki jak gdyby no, w tym momencie nie potwierdzają tego, co mamy już na, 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 na indeksie. No i P Z U, które osiągnęło w cenach maksymalnych znowu kolejny szczyt, natomiast jeśli chodzi o zamknięcie, nie wybiło e, tego górnego cienia, więc tutaj sytuacja jest zbliżona, ale inaczej się kształtuje w tym, w tym, w tym pojęciu dziennym. Zaraz pokażemy. Tutaj najpierw jeszcze sobie na przyszłość też przesunę. Dość istotne, o, bo tu jak, jakie miejsce jeszcze do kanału każdy widzi. Natomiast jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, no to widzimy, że mamy tutaj wyjście ponad ten szczyt, czyli to, co banki nie zrobiły jeszcze na ten moment, P Z U zrobiło, ale mamy wyjście i już od razu próba, próba powrotu. No teraz moim zdaniem, jeżeli wybijemy tutaj poziom czterdzieści sześć piętnaście, no to będziemy spadali w pierwszym ruchu do czterdziestu dwóch. Zobaczymy, co tu się zadzieje, no bo tutaj będzie ważny poziom. Natomiast jeżeli to, to również padnie, no to jest tu szansa na wybicie z tego kanału, no i, i, i być może nawet i na zmianę średnio czy długoterminową tego, tego trendu wzrostowego. Więc jak najbardziej wszystkie te, te spółki największe są przygotowane, znaczy mają techniczną jak gdyby kwalifikację do tego, aby wędrować dalej do góry, ale są w takich miejscach, no zwłaszcza jak banki, przy jakichś tam powiedzmy sobie swoich takich, nazwijmy to historycznych maksimach, przy tych szczytach z kilku lat, w związku z tym no tutaj, tutaj ta presja podażowa na pewno jest i, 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 i ciężko, ciężko, na pewno nie pójdzie to tak hop, siup, łatwo. Znaczy się tak, samo wybicie, jeżeli nastąpi, no to na pewno wtedy dużo widzi wybicie takiej strefy, więc popyt się będzie dołączał i to ma szansę wygenerować jakiś większy ruch. Tylko pytanie, większy trwały, czy większy tylko na sekundę i zejście znowu ponowne. Natomiast czy dojdzie w ogóle do tego wybicia tych szczytów, no to się, to się okaże. Podsumowywując, można powiedzieć tak, wygląda wszystko, bym powiedział, optymistycznie na dalsze wzrosty, a Jeśli chodzi o polski rynek. Natomiast no, musimy być świadomi tych pewnych zagrożeń, o których tu wspominałem i, i zobaczyć, jaka będzie reakcja. No, myślę, że ten tydzień powinien dać jakieś rozstrzygnięcia, ten na-, następny, który się rozpocznie od jutra, bo no, w przypadku zwrotów no, będziemy mieli rozstrzygnięcia bardziej takie, bym powiedział, no, podchodzące pod mocno negatywne, ponieważ zwroty nastąpią w bardzo nieciekawych miejscach, jeśli chodzi o zwrot, zmiany kierunku. Natomiast w przypadku wybić, no, powstanie szansa na dużo, dużo większe zwroty, wzrosty, tak jak mówiłem, na indeksie WIG dwadzieścia, jak dobrze pamiętam, chociażby i w rejony tam dwa trzysta pięćdziesiąt, dwa czterysta, tak, to jest, będzie wszystko otwarte. No i, i, i Zachód, który, który no, na ten moment nie wygląda tak, tak dobrze jak, jak my, więc pytanie też, dlaczego warto też zwrócić uwagę na ten aspekt, dlaczego też przy ostatnich dwóch czy trzech sesjach takich silniejszych i wyraźnych wzrostów indeksu DAX, no my jesteśmy, jak gdyby nie reagowa-, nie reagujemy na nie. Natomiast w momencie, kiedy one spadały, czy tam utrzymywały się gdzieś przy tych po-, poziomach dołkowych, no to my w jakiś sposób rośliśmy. No na pewno wielu z Was wie o tym, że można by było określić, że nasza giełda jak gdyby wyprzedza, tak w cudzysłowie nazwałbym, wyprzedza ruchy na tych innych giełdach. Dla mnie to jest o tyle zrozumiałe, że jest stosunkowo giełdą, powiedzmy, niewielką do tych w Stanach Zjednoczonych czy do tych DAX-owej. W związku z tym ten kapitał, jaki, jaki może spokojnie sobie działać na tym rynku, jest, jest jak gdyby ograniczony i teraz, żeby to się wszystko dobrze układało, to wyprzedzanie takich ruchów, które mają miejsca na, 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 na indeksach za chwilę na przykład zachodnich, no daje ten, ten plus, że po prostu w momencie, kiedy my idziemy do góry w strachu, bo na przykład Niemcy czy tam Stany Zjednoczone, przede wszystkim Stany, nie idą do góry i spadają, no to drobny inwestor mimo wszystko gdzieś z tyłu głowy w dużej mierze, w dużej ilości tych drobnych inwestorów ma strach kupować te akcje, tak? I teraz kiedy widzi, że my idziemy do góry, a tam ruszają rynki do góry, to on jest wtedy otwarty i chętny do kupowania. Tylko pytanie, czy to właśnie nie kupuje w tym momencie, kiedy ci, którzy już prowadzili od jakiegoś czasu swoje akcje, zakupili dużo niżej, ich nie sprzedają. No, warto dlatego z tego tytułu przyglądać się teraz w tym następnym tygodniu, bo może się zadziać bardzo, bardzo ciekawie. I to by było tyle, jeśli chodzi o spółki z indeksu WIG dwadzieścia.